Słuchajcie, zabieram was w wyjątkowe miejsce, a mianowicie, chodźcie, chodźcie. Haha, Kung Fu Panda. Tu jest granica mojej działki, to jest granica Fazolandii i to jest granica miejsca idealnego, w którym karwasz twarz chce mieszkać przez całe życie. Tu żyć, tu mieć dzieci i tu umrzeć. Chodźcie na Fazolandię. Uhu. Pełna chałupa, bo mamy gości. Akurat z Rybnika. Pozdro! Chłopaki się dobrze bawią. Czarny PR. <laughs> Chodźcie, chodźcie. Fazolandia. Jeszcze przed zmianą napisu, bo to nie są łatwe sprawy. O czym jest ten kanał? Kanał jest po prostu o tym, jak mieszkam tu, w Zwardoniu. Taki lifestyle'owy o tym, jak prowadzę ośrodek, remonty pierdoły, ale też o okolicy. Czekajcie, muszę zadychnąć. Znowu się spasłem, wiem. Idziemy. Słuchajcie, sytuacja jest taka, że prostą sprawą dla mnie jest to, że zawsze chciałem mieć drugi kanał. Drugi kanał, który mówi o miejscu, w którym będę żył. Faza na końcu świata. Pewnie się zastanawiasz czemu. Słuchajcie, bardzo w skrócie. Liczy się dla mnie tylko Polska i chyba po wielu latach już o tym wiecie. A jako że ten dom leży 350 metrów od granicy słowackiej, no to jest to koniec świata. Będę sobie teraz coś w stylu farmerem, może nie będę uprawiał marchewki, ale będę tutaj zajmował się całym tutaj miejscem, żeby było dobrze, żeby moja kondycja była na dobrym poziomie. A widzicie to? To jest przyszły dom mojej rodziny. Jest to dom, który jest zabytkiem. Ja wiem, już każdy mówi, o Jezus Maria, w co ty się pakujesz? No właśnie. Pokażę wam, czy warto, czy nie warto remontować zabytku, który jest pod opieką konserwatora zabytków. A teraz, żeby nie pieprzyć o tym, co to będzie w przyszłości, to idziemy na najfajniejszy szczyt góry w Zwardoniu, czyli Duży Rachowiec. Opcje z Fazolandii są dwie. Albo idziesz stąd na nogach półtorej godziny na Duży Rachowiec, albo podjeżdżasz sobie autem, na samej górze wyciągu zostawiasz samochód i idziesz sobie. Zależy, to jest opcja dla leniwych i dla bardziej ambitnych, ale jak wiadomo, ja jestem ambitny, więc idziemy z buta. Żegnam się wzrokiem ze swoim domem. Wiadomo, góry trzeba szanować, nawet takie niskie, do 1000 metrów nad poziomem morza. I o tym musimy pamiętać. Góry są inne niż równiny. Jedną z takich fajnych cech i ciekawostek tej miejscowości jest to, że leży oczywiście na granicy, ale jest tu bardzo duża, naprawdę fajna współpraca między Polską a Słowacją, czyli między Zwardoniem a Skalice. Między innymi możecie zobaczyć tutaj wspólna droga krzyżowa. No wiadomo, że dla większości pewnie to się wydaje mało interesujące, ale tu chodzi o to, że żyjemy tutaj po prostu we wspólnocie, w zgodzie. To jest fajne. No to słuchajcie, jesteśmy właśnie na moście, gdzie po tamtej stronie jest Słowacja, po tej jest Polska. Tu mamy ostatnią w ogóle stację w Polsce i tutaj przyjeżdża bezpośrednio pociąg i to taki, wiecie, regionalny, czyli nowoczesny z Katowic i tak jeździ co 40 minut, więc jest naprawdę spoko. Druga sprawa, jest tutaj pociąg słowacki, który jedzie do Catka, czy jakoś tak się miejscowość nazywa.
Chodzi o to, że można nim dojechać na przykład na granicę trójstyku Słowacja, Czechy i stamtąd z 2-3 km jest na trójstyk, a potem wrócić na nogach albo znowu pociągiem. A, no, żeby nie było. Tutaj jest nasz kościół, piękny, zabytkowy. Tu była ochrzczona moja córka, więc jesteśmy stąd. Jest kilka dróg. Można iść skrótami na Duży Rachowiec, ale bardziej efektywną i ogarniętą drogą jest tamtędy, więc zaraz zobaczycie. Ej, słuchajcie i zobaczcie, jesteśmy prawie że przy kościele, a tu jest pierwszy słupek, a tu jest drugi. No to już jest granica. Czyli po prostu idąc ścieżką zastanawiasz się, czy jesteś w Polsce, czy w Słowacji. Teraz jesteśmy w Polsce, na Słowacji. W Polsce, na Słowacji. I jedną jeszcze ciekawostkę wam pokażę szybko. Takie małe ruiny po słowackiej stronie. Miejscowi mi powiedzieli, że w tym miejscu, widzicie takie ruiny, naprawdę ruiny. Podobno tu kiedyś był bar u Żyda, właśnie po słowackiej stronie. Ale zajebiście tu wygląda, naprawdę. A to jest z kamienia wybudowane, zobaczcie, to nie jest jakiś tam beton, tylko to jest z kamienia górskiego. Jest dużo zbrojenia, ale naprawdę fajnie musiało to wyglądać. No pewnie już wiele lat to leży w takim stanie. Ale no jest w tym, czuć tu historię, o powiem tak. No, czuć tu historię. I słuchajcie, jesteśmy w dość wyjątkowym miejscu, bo jesteśmy przy schronisku, dawnym schronisku. Schronisko PTTK, które na ten moment jest do wydzierżawienia, chociaż sama nazwa wydzierżawienie brzmi głupio, no. Widać, że ten obiekt potrzebuje wielu milionów złotych dotacji. A kto wydzierżawi? O! Dworzec Beskidzki. Schronisko PTTK w Zwardoniu. Chodźcie. Ciekawostką jest to, że po wybudowaniu tego w latach 30. schroniska, tutaj znajdowała się skocznia narciarska. Jak widać, no już pozostałości jest mało. Orczyk, który jest oczywiście od lat zamknięty, bo na ten moment ludzie wolą oczywiście używać krzesełkowych wyciągów, które też mamy w Zwardoniu. A tutaj mamy dworzec, który, daj Boże, znajdzie inwestora, który nie będzie się bał wyłożyć porządnych kilku baniek i po prostu będzie to działać. A tam mieszkamy. Cyk. Cały widok. Zresztą to już jest chyba miejsce, które zasługuje na widok z drona.
Okoliczne zwardońskie góry mają pewne plusy. Przede wszystkim są to fajne trasy na przykład dla ludzi starszych, no bo jakby nie było, są góry, ale nie są na tyle wymagające, że po prostu, że tak powiem, stracisz płuca. Dla ludzi z nie największymi dziećmi, no bo powiedzmy te góry mają też ambitne trasy, ale ogólnie są do przejścia dla każdego. Ale oczywiście też dla ludzi, którzy posiadają psy. Dla mnie to ważne, bo sami mamy psa. I powiem wam szczerze, bardzo dużo ludzi tu przyjeżdża z psami do nas, do Fazolandii, właśnie ze względu na to, że tutaj możesz sobie iść na spacer. Jak wyjdziesz z tych zabudowań, a naprawdę jest blisko, żeby wyjść, to możesz tego psa puścić, jeśli się słucha. <laughs> A tutaj chcę wam przy okazji pokazać kilka tabliczek. Mała pętla, duża pętla. Jeszcze nie wiem do końca, co to jest, bo nie wiem. Mały Rachowiec, osiedle. Oczywiście są tutaj pagórki, jakby niektórzy powiedzieli. Fajne na spacer. Są góry, które lekko zmęczą, ale też są trasy, które sprawią, że wyplujesz płuca i stwierdzisz, warto wyjechać do Zwardonia i przejść się po szlaku, gdzie jest niewielu turystów. Ja tu mijam turystów. Tylko że pamiętajcie, ci co przyjeżdżają do Zwardonia chodzić po górach, to bardzo często są ludzie, którzy lubią w górach ciszę, spokój. I to jest fajne. Teraz podejście. <laughs> I to dość srogie. Dobra, tak naprawdę jak już wejdziecie w to podejście i widzicie Beskidek. Beskidek to jest, można powiedzieć, knajpa, restauracja. Lane piwko, zaraz wam pokażę, jak tam wygląda. Mniej więcej z zewnątrz. Więc jeśli tu podejdziecie, no to reszta przez jakiś czas jest spoko. Potem już samo podejście na duży Rachowiec jest trochę wymagające, ale powiedzmy nie dla człowieka w moim wieku, chyba że jest tak gruby jak ja. Aczkolwiek to już moja wina, a nie dużego Rachowca. <laughs> No. Kolejną rzeczą jest taka, tylko że tutaj musicie do tego podejść z szacunkiem, a mianowicie jest wiata grillowa, co oznacza, że można tu przyjść, zrobić grilla i tak dalej, ale wszystko w pełni kultury, ze względu na to, że jest to miejsce publiczne, no i oczywiście nie robi się trzody, bo to nie jest ten rodzaj gór, gdzie robi się co chce, tylko tu się lokalnych mieszkańców szanuje. Dodatkowo jest punkt naprawy rowerów, pokażę wam. Wiata, cyk, gmina Rajcza. Naprawdę ładnie to wygląda. Zostało to zasponsorowane przez Unię Europejską. Miejsce grillowe. A propos Tych krat to nie wiem, gdzie one są. Być może ktoś, kto się tym zajmuje, o tym wie. Jeśli chodzi o ciszę nocną, rzeczywiście 22, jest monitoring, zakaz spożywania alkoholu. Chociaż pewnie gdybyś wypił sobie jedno piwo i będziesz kulturalny, to to nikomu nie będzie przeszkadzać. A tutaj macie punkt naprawy rowerowej. Bo właśnie jeśli chodzi o Zwardoń, tu są niesamowite ścieżki rowerowe i naprawdę widać tu sporo ludzi na rowerach i ze swojej strony mogę powiedzieć to, że no oprócz wiadomo takich typowych asfaltowych dróg, macie tutaj też takie drogi, że tak powiem, wiecie, będą się wam podobały. Ścieżki górskie, bez mniejszych problemów, oczywiście z podejściami dużymi, ze spadami dużymi, więc no większość będzie zadowolona. A tutaj mamy Beskidek. Beskidek to świetne miejsce, które powiedzmy tak, oferuje w sezonie jedzonko, ale przede wszystkim piwo lane. I to takie, wiecie, rzemieślnicze. Czyli możesz sobie tu zjeść, wypić piwko, dzieciaki mogą się pobawić i jest fajnie. Na Beskidku. Widok oczywiście na Fazolandię. Jeśli chciałbyś to zlokalizować, to bardzo prosto możesz to zrobić na mapie. Dodatkowo, jak zobaczysz schronisko, no to to już jest w okolicy. Aha, czyli tu szedł papież, zanim był papieżem. Zobaczcie, jaka fajna sprawa. Zwardoń ogólnie to tak. Był w województwie krakowskim, czyli w dzisiejszym małopolskim, że tak powiem. Był w województwie bielskim, a teraz jest w województwie śląskim. Sytuacja jest taka, że jako że był biskupem krakowskiego, no to oczywiście bierzmował wszystkich bez wyjątku w swoim województwie. Między innymi moją babcię, która mieszkała w Zagórzanach. No i oczywiście, jako że wtedy to było województwo krakowskie, no to przyszedł tutaj podobno z Wielkiej Raczy na nogach, tędy. I wszyscy czekali w kościele na <laughs> biskupa, a on se chodzi na nogach. No i przyszedł oczywiście do kościoła i wybierzmował. A tutaj muszę wam pokazać jedną rzecz. Zimą chcę się tutaj uczyć wraz z moją żoną, a w przyszłości moja córka, na tym stoku, bo jest to działający stok. Możecie sami zobaczyć. Karolinka Ski, Zwardoń, mały orczyk, działający, wszystko jest w nim w porządku, idealne, żeby się uczyć. Oczywiście na Zwardoń Ski również można się uczyć i są instruktorzy. Ja mam nawet po mniejszych pieniądzach dla was, ale tutaj też jak najbardziej.
Nagram wam jeszcze jedną rzecz. W Zwardoniu jest naprawdę dużo dostępnych miodów. Najczęściej wielokwiatowych. Tutaj macie przy okazji pokazane. Nie podchodzę bliżej, bo uważam, że pszczółki mają żyć swoim życiem, ale są tutaj pszczoły, tu na całej górce są, obok mojego domu, więc możecie, jak widzicie znak, że miód, to tu macie swojski miód, a nie jakieś podrabiaństwo, więc jak najbardziej polecam, nie? Powiem wam, ja nie mówię, bo to jest chyba taki trochę prywatny parking, ale no chyba się raczej nikt nie obrazi, jak se staniesz tutaj i popatrzysz na widoki. Chodźcie zobaczyć. Ja bym wam chciał powiedzieć, że to jest chyba najfajniejsza rzecz, jaka mnie spotkała w życiu pod względem nowych gadżetów w życiu. Nie wiem, czy to się camelback nazywa, czy bukłak, ale powiem wam, już pamiętam 15 lat temu w harcerstwie niektórzy ci druhowie, którzy chodzili po górach, posiadali. Ja tak zawsze miałem podejście, a rurka. Kurde, <laughs> zacząłem to używać i to jest fenomenalne. I naprawdę będę go brał ze sobą na kolejne wyprawy do innych plecaków. Bo on jest oczywiście kompatybilny z różnymi innymi plecakami, więc naprawdę fenomen. Widzicie ten dom? Trochę przykry widok, bo jest niedokończony. Ale jak go widzicie, to znaczy, że trzeba skręcić w prawo za nim. I idziemy. Aleja Zakochanych, trasa spacerowa. Możecie zobaczyć zabytkowe tutaj zdjęcia. Podoba mi się. Karczma Swojskie Klimaty. Przy okazji wam pokażę. I tutaj jedna rzecz. Jak jesteś turystą, co nie? I bierzesz ze sobą butelkę i napijesz się wody albo coś ci zostanie, to weź to ze sobą do domu, dobrze? Szanuj góry. Zaczynają się właściwe góry i już żałuję, że tutaj poszedłem. Tak niby tak, lubię być na szczycie góry, a zajebiście mi się nie chce na nie wchodzić. Nie wziąłem rano leków na astmę i żałuję tego. Jednak, nie wiem czy wiecie, ale przeszedłem na dietę, żeby wrócić do formy, którą miałem półtorej roku temu, 2 lata temu. Bo lepiej mi jest wtedy w astmie. Lepiej się czuję fizycznie, jestem w stanie dużo więcej zrobić. A poza tym godnie reprezentować rodzinę, no bo mając 33 lata i być spasionym wieprzem, no nie wypada, nie? Jest to fantastyczne miejsce, żeby sobie odpocząć. Na przykład, gdybym teraz szedł z moją żoną i córką, która miałaby już powiedzmy kilka dobrych lat, to tu rozłożyłbym sobie koc w tamtym miejscu i zrobiłbym sobie mały piknik.
Chociaż w sumie na szczycie może być lepiej. Byłem tam zimą, więc nie wiem, jak tam wygląda latem. Czy też wiosną. Ja zawsze jak idę w góry, to marudzę, z czego byliście świadkami niejednokrotnie, ale jak idę i rozglądam się, patrzcie na to. Jestem naprawdę szczęśliwy, że mieszkam w takich okolicach, że tu będzie nasz dom i zrobię wszystko, żeby nam się tutaj udało. A wy, jako widzowie, czy przez świat na fazie, czy faza na końcu świata, mam nadzieję, że również będziecie tu przyjeżdżać, żeby odczuć tą, jak to się mówi, chwilę spokoju, fajnych szlaków i po prostu... I słuchajcie, to jest pierwszy szczyt zdobyty na tym kanale. Trzeba dotknąć tabliczki, inaczej się nie liczy. Rachowiec, 954 metry nad poziomem morza. Jest piękna pogoda, turystów nie brakuje. GoPro to nie kamera, tylko badziewie, więc nie widać, ale tam widać Tatry. Ważne, że ja widzę, wy możecie mi uwierzyć. O, sołtys. Pan sołtys wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną, której również jest członkiem, zbiera właśnie śmieci tutaj z Rachowca. Jest to bardzo przykry widok pod jednym względem, że muszą te zbierać śmieci. Boże, jak jesteś turystą, to jak coś przyniosłeś, to weź ze sobą. Bo później pan sołtys i Ochotnicza Straż Pożarna, która jakby nie było, jest od gaszenia pożarów między innymi i nie tylko, zajmuje się czymś takim.
I nie tylko, i nie tylko.
To jest fajne. Jest oczywiście maszyna OSP. No tutaj wiecie, no tutaj ciężko wjechać czymkolwiek.
<laughs> Przykro, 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 bo turyści przynoszą, zostawiają, zabawiają się. No nic, każdy mógłby wziąć, chociaż znieść ku drodze, są kosze, są miejsca, nie ma problemu, no ale no. Straż jest od gaszenia, jest od pomocy, ale również od tego, żeby dbać o wizerunek i o wszystko, co jest w okolicy. Także staramy się, ile możemy, tyle robimy. Dawidzie, dziękujemy za propagowanie. Może ktoś weźmie ze sobą następnym razem reklamówkę i śmieci.
Ja również. Oby, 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 oby.
Dzięki. Do zobaczenia i miłego pobytu.
Nie. Ja nie rozumiem, to jeszcze to będzie lżejsze, nie? Chyba się oblałem browarem.
<laughs>
Mówiła mama, nie biegaj po schodach, a i tak będę biegał. Żebyś był kulturalny, to możesz sobie tu przyjść, nawet sobie kiełbasę zrobić, może nawet sobie piwo wypić i znieść butelkę albo puszkę po sobie. I byłoby kulturalnie. I fajnie. Idziemy do chałupy, bo mnie głód wziął. I to srogi. Mamuśka coś gotuje. W sumie opcja podjechania autem i iść na nogach jest bardzo leniwa i bardzo dużo się traci. Lepiej iść na nogach. Pozwiedzać tak dalej. No chyba, że masz takie zdrowie, że no, znajdziesz tyle siły, żeby tu dojść tylko. No to wtedy możesz. No są różne opcje, no. Z dziećmi na przykład już bym se podjechał, no bo no chyba, że szpacerkiem by se weszły. No musisz sam zdecydować. Ja uważam, że tu jest spoko. I naprawdę są tu góry dla tych, którzy potrzebują się zmęczyć, ale też również dla takich, którzy chcą na przykład dzieci, w dzieciach zaszczepić miłość do gór. Słuchajcie, trochę mi głupio przed wami, ale ja się tą wodą oblałem z puszki. Coraz bardziej mi to śmierdzi szynami. <laughs> Ale ładna kapliczka, nie? Taka trochę w rasta kolorach. Hajslesy John Rastafari. Głód mi doskwiera, już normalnie sam żołądek i wszystko inne mi daje znać. Zmęczony jestem, powiem wam, zmęczony jestem. Naprawdę jestem zmęczony, a jeśli ja jestem zmęczony, to większość z was również by była. Więc nic, tylko cieszyć się chwilą, idę przytulać żonę i córeczkę. Ale najpierw muszę zjeść. Pozdro.